Kolejne utrudnienia dla kierowców w Lesznie. Tym razem w jednej z najbardziej ruchliwych części miasta. Od soboty 17 lipca wyłączone z ruchu zostanie rondo Roszarnia. W celu objazdów pojazdy będą musiały kierować się ulicą Kąkolewską. Ruch tranzytowy odbywał się będzie ulicami Aleja Konstytucji 3 Maja, Księdza Jerzego Popiełuszki oraz Osiecką. To kolejny etap przebudowy drogi krajowej nr 12 w granicach miasta Leszna. W czasie prac remontowych zajdą istotne zmiany podłoża, a także położone zostaną dwie nowe warstwy asfaltowe. Pozwoli to na uzyskanie nawierzchni, po której będą mogły poruszać się pojazdy o dopuszczalnym nacisku osi napędowej do 11,5 tony. Prace mają potrwać kilka dni, jednak Urząd Miasta Leszna poinformował, że jest to uzależnione m.in. od warunków atmosferycznych. Kierowcy zatem proszeni są o cierpliwość oraz wybieranie innych alternatyw.